Hej wszystkim, witam Was bardzo gorąco w filmie z kosmetykami marki Pierre René. W pierwszej części filmu pokażę Wam w przyspieszeniu, jak wykonuję makijaż twarzy kosmetykami Pierre René. Takie wiecie, przyspieszenie, pokazanie, co tam na twarz nakładam, a następnie przejdziemy już bez przyspieszenia do prezentacji nowości marki Pierre René, które ostatnio otrzymałam, mianowicie takie zestawy do ust, które nazywają się Lips Outfit Box, więc będziecie mogli zobaczyć wszystkie, jak się prezentują na moich ustach, zobaczyć, z czego się składają, jakie są w środku kolory, więc jeżeli macie ochotę zobaczyć taki materiał, to jak najbardziej Was zapraszam.
Makijaż zaczynam od nałożenia podkładu Skin Balance w kolorze 18 i rozprowadzam go gąbeczką i zobaczyłam w międzyczasie, że jest jednak chyba troszkę dla mnie za jasny, dlatego w międzyczasie sięgnęłam po Pierre René Matte Active w kolorze 01, który jest jednak troszkę ciemniejszy, więc trochę go dokładam, żeby wszystko połączyć. I tutaj się wydaje trochę jaśniejsza w kamerze, ale to przez lampy. No i tutaj też sięgam po korektor, niewielką ilość korektora w kolorze 01 rozprowadzam pod oczami i w środkowej partii twarzy. No i pora na puder, puder Micro Finish, który jest bardzo, bardzo, bardzo wygładzający i potem mi się trochę będzie ciężko na nim rozcierało, natomiast nakładam go na całą twarz i pod oczy. No i sięgam po cienie, najpierw taki jasny beż, żeby wyczyścić łuk brwiowy, potem chłodniejszy brąz, taki ciemniejszy i nakładam go w zewnętrznym kąciku oraz w załamaniu. I zobaczyłam, że dla mnie to wszystko jest odrobinę za chłodne. Wy to widzicie tutaj w jednak obrazie troszkę lepiej, dlatego że ja byłam w tych lampach, siedziałam w tych lampach i niestety one dosyć mocno przekłamują. I nakładam też ten brąz na dolną powiekę i jeszcze wszystko wykończyłam w międzyczasie bronzerem, żeby było trochę cieplej. I jeszcze znalazłam inny pojedynczy, cieplejszy, ciemny brąz, więc też go trochę dołożyłam, żeby wszystko tutaj dobrze zbudować. A następnie sięgnęłam po klej do brokatów, ponieważ będę teraz przyklejać taką piękną, złotą błyskotkę. Zobaczcie, że to pięknie odbija światło i to jest taki cień na pograniczu złota i srebra, więc on będzie pasował do wielu makijaży. Jest naprawdę piękny, odbijający, taki metaliczny, foliowy. No i wszystko zacieram w zewnętrznym kąciku z, no wiecie, z brązami, żeby było spójnie. Tusz do rzęs, silikon. Tuszuję rzęsy szybciutko, raz, dwa i w sumie tyle. A po wytuszowaniu rzęs sięgam po kredkę do brwi w kolorze blond i uzupełniam moje brwi, dlatego że muszę jednak trochę nadać im kształtu. To jest bardzo fajny kolor, ogólnie formuła tej kredki też jest jak najbardziej w porządku, lubię ją. No i teraz pora przejść do konturowania. Mój ulubiony bronzer Terracotta. I w związku z tym, że jednak ten puder jest tak wygładzający, to trochę mi się ciężko tutaj wszystko konturowało i widać mniej niż zawsze. No ale jednak jakoś dałam radę i sięgam po paletkę do konturowania, cieplejsze bronzery, żeby się troszkę bardziej ocieplić i wyrównać kolor z dekoltem. No i pora teraz na róż. Róż bardzo ładny, taki chłodny, właśnie w odcieniu chłodnego różu, troszkę na policzki. No i tyle.
No dobrze, pierwsza część makijażu już za mną, więc teraz pora przejść do ust, dlatego że to jest kluczowy moment tego filmu, ponieważ zaprezentuję Wam nowości. I najpierw Wam pokażę Jak one do mnie dotarły, bo zobaczcie, tutaj mam taki karton, który jest, uwaga, uwaga, personalizowany właśnie moim nickiem z Instagrama, więc bardzo dziękuję za to. To są takie, wiecie, drobne rzeczy, to jest bardziej taka ingerencja producenta, że chce zrobić coś personalizowanego, żeby nam się aż chciało coś nagrać. Zawsze jest coś takiego miło dostać, więc jak najbardziej dziękuję. A w środku tego kartonu znajdują się takie zestawy. I to są nowości w ofercie Pierre René, czyli takie zestawy do ust. Są sygnowane nickami dziewczyn z Instagrama. Ja tych dziewczyn nie znam, przyznam się szczerze, dlatego że Instagram jest tak wielki, że jednak nie sposób go znać całego, a jeszcze ja mam Instagram bardziej teatralny niż kosmetyczny, więc myślę, że to jest zrozumiałe. Natomiast teraz Wam zaprezentuję, co się znajduje w każdym zestawie, więc mamy takie kartonowe opakowanie. W środku jak otwieramy, to jeszcze wita nas taka ulotka, więc ściągamy sobie ulotkę i w środku możemy zobaczyć trzy produkty. W każdym zestawie jest konturówka, pomadka i taki kryjący błyszczyk. Pomadka jest wysuwana w sztyfcie kremowa, więc to jest taki zestaw, który jest spójny kolorystycznie, więc wszystko do siebie powinno pasować. I to jest fajne, że jeżeli Wam się spodoba taki zestaw, możecie go kupić samemu dla siebie albo dać komuś na prezent, ale jeżeli przypadnie Wam do gustu tylko jeden produkt, na przykład chcecie mieć tylko konturówkę albo tylko pomadkę wykręcaną, no to możecie właśnie takie produkty w tej kolorystyce znaleźć w sklepie Pierre René osobno, czyli można po prostu te produkty kupić pojedynczo. A teraz w związku z tym, że mam gołe usta, to pora Wam zaprezentować wszystkie zestawy. I zacznę od tego właśnie takiego bardziej nudziakowego, najbardziej chyba jesiennego. Jak już wspominałam, te zestawy są nowościami, one weszły do sprzedaży dosłownie kilka dni temu. Oczywiście podlinkuję Wam na dole, gdzie można je kupić i ile one kosztują, ogólnie informacje o nich. A teraz przejdźmy już do prezentacji wszystkich kolorów po kolei, więc zacznę od tego najbardziej nudziakowego, to jest zestaw do makijażu 03. I mamy tak właśnie konturówkę. Konturówkę o numerze 07. Akurat dzisiaj mi się chyba przyda właśnie taki bardziej nawilżający zestaw, ponieważ mam dosyć suche usta. Bardzo doceniam to, że konturówka jest wykręcana, nie trzeba jej temperować. Jest miękka. Przyjemnie sunie po ustach i też przez to, że ten rysik jest wysuwany, możemy traktować ją jako pomadkę i po prostu wysunąć ją trochę dalej i taką większą powierzchnią pokryć usta całe. Ten kolor jest taki nudziakowo, beżowo, różowo, trochę brązowy. I tak wygląda ten kolor, jeśli chodzi o konturówkę. Teraz pora na pomadkę. Pomadka jest w kolorze również 07 i to jest takie bardzo fajne, eleganckie opakowanie, które też jest na magnes zamykane. O, clips. I to jest taki kolor.
Ten kolor jest taki lekko szarawy. Dzisiaj pasowałby mi do tego makijażu, ale jednak użyłam go jako pierwszego, więc myślę, że na koniec pokażę Wam się po prostu w takich różowych ustach z pozostałych zestawów. Natomiast w tym momencie prezentuje się to tak. Pomadka jest przyjemna, masełkowata, kremowa. Rozprowadziła się bez problemu. Chyba jest to troszkę zbyt chłodny dla mnie kolor. Ja wolę jednak troszkę cieplejsze, bardziej brązowe. Natomiast myślę, że od czasu do czasu będę jej używać. I jest komfortowa na ustach, no nie ma żadnego uczucia ściągnięcia, ponieważ jest to pomadka kremowa, nie jest matowa, zastygająca. I ja właściwie na tym etapie już bym poprzestała, ale oczywiście chcę Wam jeszcze pokazać, jak wygląda błyszczyk. I błyszczyk ma kolor numer 02. I to jest taka seria Cover Gloss, czyli on jest kryjący. Ma taką szpatułkę. I na ustach prezentuje się tak. Całość jest bardzo komfortowa, co prawda nie do końca w moim stylu, dlatego że ja nie jestem wielką fanką błyszczących, kremowych pomadek, z tego względu, że mnie troszkę denerwuje jednak uczucie czegoś takiego mokrego na ustach i cały czas mam ochotę pocierać ustami, wiecie, jedna warga o drugą, tak o. I ja sobie to po prostu w ciągu kilkunastu minut ścieram, bo jednak jestem przyzwyczajona do matowych pomadek, ale jeżeli chcecie właśnie coś takiego komfortowego, macie usta przesuszone, nie lubicie matowego wykończenia, to myślę, że te produkty naprawdę bardzo fajnie wypadają. Oczywiście nie będą aż tak bardzo trwałe jak zwykłe zastygające pomadki w płynie, bo wiadomo, że one mają o wiele większą trwałość. Natomiast jeżeli Wam zależy na komforcie, na uczuciu nawilżenia, zero ściągnięcia, tylko po prostu takie usta, które czuć, że mają jakby na sobie nawilżający balsam, to te zestawy będą dla Was fajne. Więc tak wygląda ten zestaw numer 03. Teraz pora na zestaw 01, czyli taki bardziej intensywny róż, taki powiedziałabym, że już bardziej nasycony. I zestaw prezentuje się tak. Konturówka jest jeszcze przeze mnie nieotwarta, w ogóle jeszcze nie używałam tego zestawu, więc to będzie takie pierwsze wrażenie. Ja przede wszystkim otworzyłam właśnie ten nudziakowy 03, dlatego że jestem właśnie do takich kolorów przede wszystkim przyzwyczajona. O, i zobaczcie, że to już jest taki intensywniejszy róż. Te konturówki są miękkie, przyjemne. Też trzeba uważać, żeby za dużo jej nie wysnąć, żeby nie złamać. I tak wygląda konturówka. Ogólnie nie krytykujcie mnie za obrysowywanie ust, dlatego że ja nie mam za bardzo w tym wprawy. Zazwyczaj wyrysowuję je od razu matową pomadką, bo jestem do takich przyzwyczajona. A konturówek używam rzadko. Natomiast może teraz, jak dostałam właśnie trzy różne w tych zestawach, to będę ich używać częściej. I pora na pomadkę, takie samo opakowanie, tym razem kolor 02. I ona wygląda tak, taka jeszcze nieużywana.
Zobaczcie, pigmentacja bardzo dobra. Już właściwie jedno przejechanie wystarcza. I tak to się prezentuje. Pomadka i konturówka. Jak używam tych pomadek, to od razu mam takie uczucie lekkiego nawilżenia, naprawdę, bo mam trochę suche usta, byłam teraz na wyjazdach, a kiedy ja nie jestem u siebie w domu i mam inną wodę, używam innej wody przez jakiś czas do pielęgnacji, to od razu staje się bardziej sucha. Więc taka pomadka dzisiaj naprawdę mi przynosi ulgę. No i pora na błyszczyk. Błyszczyk ma numer 07. Możecie zobaczyć, że to wszystko jest kolorystycznie bardzo ładnie dobrane. I można oczywiście to nosić w różnych konfiguracjach. Konturówka i pomadka, konturówka i błyszczyk, błyszczyk i pomadka, jak kto lubi. No i tak się właśnie prezentuje ten zestaw numer 01. No i pora na ostatni zestaw, czyli numer 02. I on też chyba jeszcze nie był przeze mnie używany. Nie, otwierałam już konturówkę. I on wygląda tak. To już jest trochę delikatniejszy róż. Wydaje mi się, że taki bardzo w stylu mojej mamy, więc ja przypuszczam, że po prostu oddam go mojej mamie. Nie wiem, czy ona będzie korzystała z błyszczyka, ale przypuszczam, że z pomadki na pewno, więc pokażę Wam, jak to wygląda i tak jak mówię, myślę, że raczej do mojej mamy to wszystko pójdzie. O, zobaczcie, to już jest taki jaśniejszy róż. Chłodniejszy też przy okazji. I lecimy z pomadką. Jedno pociągnięcie już jest. To jest zdecydowanie kolor mojej mamy, więc na pewno ona do niej pójdzie. Nie wiem, czy ten zestaw numer 01 też nie, bo trójkę, ten nudziakowy raczej zostawię sobie. No i tak wygląda konturówka z pomadką. Konturówka ma kolor 06, pomadka ma kolor również 06, natomiast błyszczyk jest w kolorze 01. I on jest taki delikatnie rozjaśniający. I tak prezentuje się całość na moich ustach. No i zaprezentowałam Wam już wszystko, co miałam. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Teraz mam wrażenie, że moje usta są takie bardzo duże przez to, że obrysowałam je konturówką i też jednak nawilżenie, taka nawilżająca, błyszcząca formuła sprawia, że usta wydają się trochę bardziej takie jakby napompowane.
Tak jak już wspominałam, to nie jest moje ulubione wykończenie, więc raczej będę używać rzadko tych produktów. Te różowe raczej oddam mamie. Natomiast jest to całkiem fajne rozwiązanie dla osób, które nie lubią matowych pomadek, którym często pękają usta, mają takie permanentnie przesuszone usta, nie lubią matowych wykończeń właśnie przez to ściągnięcie. Na okres jesienno-zimowy teraz, kiedy jednak usta będą dostawać trochę bardziej w kość, no to wydaje mi się, że właśnie takie zestawy są całkiem fajne. I to jest fajne, że jeżeli Wam się podoba cały zestaw, to możecie kupić cały zestaw, a jeżeli pojedynczy produkt, na przykład tylko konturówka albo tylko błyszczyk, to też znajdziecie go pojedynczo w ofercie Pierre René. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że materiał był przydatny i zobaczyliście coś ciekawego i mogliście właśnie zobaczyć swatche tych produktów na ustach. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia kolejnym razem. Pa, pa!